Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na test słodyczy wielkanocnych, świątecznych. Także jeżeli czekaliście na ten test, to zapraszam do oglądania. Łapka w górę i oglądamy, kto chce więcej testów słodyczy. Łapki w górę, właśnie prosiliście mnie, żebym nagrała taki filmik, także jestem tutaj i nagrywam dla Was, jak widzicie, cały wielki kosz tych słodyczy. Także jak to się mówi, będzie jedzone. I powiem Wam, że mam tutaj bardzo ciekawe słodycze. I zrobiłam sobie małą przerwę w jedzeniu słodkości, także myślę, że dzisiaj wszystko będzie smakowało inaczej i zaczniemy od czegoś zupełnie innego. Czy Wy wiedzieliście, że jest taka trawa do jedzenia? To jest trawa wielkanocna do jedzenia. Kupiłam ją w sklepie Kik za 4 zł. Były różne kolory, ja wybrałam sobie zielony, jak to trawa wiadomo. I tutaj jest opis, że jest to jadalna trawa wielkanocna andruty z substancjami słodzącymi. Otwieram. Tego się nie mogę doczekać, bo to jest właśnie pierwsza rzecz, która mnie najbardziej zainteresowała i pierwsza rzecz, którą kupiłam do tego testu. Czy to jakoś pachnie? Nie, ale powiem, to nie wygląda <laughs> jak jedzenie, tak szczerze. Weźmy sobie tutaj kawałek, a resztę odłożę może. Może. To w sumie, słuchajcie, nadaje się do ozdoby wielkanocnego stołu, a później można to zjeść. Dziwny to ma smak, wiecie? Tak trochę jabłkowo. Czym więcej tego jem, tak. Smakuje to jak andruty. Andruty kiedyś jadłam na teście słodyczy z dzieciństwa. Tylko były takie bardziej cieńsze, nie były takie, te są jakby takie trochę żujące, ale czuć takie zielone jabłko, no bo czymś to musieli zabarwić, także coś ciekawego, naprawdę. Spojrzałam w lusterko, czy nie zabrudziłam języka, na całe szczęście nie. I powiem Wam, że w smaku jest to dość średnie, ale bardzo fajnie wygląda. Kolejnym słodyczem, który chciałabym przetestować, to jest takie jajeczko. Jajko, można by powiedzieć, z niespodzianką, bo coś w środku mamy. To jest jajko Smarties, czyli tak zwane lentilki za naszą granicą, słuchajcie, z Czechami. Tam w Czechach właśnie się często lentilki kupowało. Ja zawsze na te Smartiesy coś tam gadam lentilki. I generalnie jest to jajko czekoladowe, które będzie miało w środku właśnie takie oto drażetki, prawda? Także zobaczcie, jajko wygląda tak, jest dość duże, można by powiedzieć. Może tak otworzę, żeby tam się nie wysypało. Jestem ciekawa, czy to jest zwykła czekolada, czy mleczna. Jest to zwykła. Czekajcie, odłożę te resztki, bo tutaj mi się troszeczkę rozwaliło, ale teraz będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda. O, mam nadzieję, widać, no nie? Także coś ciekawego, zobaczymy, jak to smakuje. Drażetki spoko. Zobaczymy, jak czekoladka. No, fajny słodycz. Nie wiem, czy mówiłam, że w Biedronce kupiłam. Zdziwiłam się, że takie fajne rzeczy są tam. Jeśli chodzi o ten słodycz, muszę powiedzieć, że jak ktoś lubi czekoladę, to serdecznie polecę. I słuchajcie, jeżeli jesteśmy przy czekoladowych rzeczach i przy Wielkanocy, to nie mogło zabraknąć jajeczek. Są to takie jajeczka w takiej właśnie <laughs> typowej wytłaczance dla jajek. Ja w tamtym roku jadłam takie z Milki, a teraz kupiłam coś innego. I tutaj powinna być łyżeczka i w środku będzie nadzienie, także zaraz zobaczymy, jak to się prezentuje.
W ogóle, kochani, dostałam troszkę słodyczy z Niemiec i to właśnie świątecznych, więc chcielibyście drugi odcinek z testem słodyczy świątecznych, z tym, że niemieckich, bo tam właśnie mam takie jajka i to takie bardzo, bardzo ciekawe. Także jeżeli chodzi o jajeczka w środku, wygląda to w ten sposób, zobaczcie, są łyżeczki dwie, także proszę bardzo. No vlog w tamtym roku na jakimś vlogu na moim drugim kanale właśnie jadłam takie jajeczka. I jajko wygląda tak, że na górze, ja myślałam, że na górze jest tylko ta folia, a tutaj jest czekoladka, a to nie, to jest taka folia w kolorze czekolady. I jak widzimy, mamy tutaj takie wytłoczone, jakby tutaj powinniśmy zrobić dziurkę. Nie wiem, czy ja mam to zjeść, ugryźć, chyba to ugryzę. Okej, odgryzam to i jak widzicie w środku mamy taki czekoladowy musik, zaraz zobaczymy, jak to smakuje. Ja uwielbiam takie rzeczy z takimi łyżeczkami, jest to dla mnie coś super, także wcinamy. Leci samolot, leci samolot, amciu! <laughs> Fajny ten musik. Taki właśnie orzechowy, taki delikatny. Trochę taka pianka, ja uwielbiam te jajeczka, są naprawdę super. Aż łyżeczkę oblizuję. Ten słodycz oceniam 10 na 10, choć ja za czekoladą nie przepadam, ale to jest po prostu cudowne. Uwielbiam takie jajeczka. Oczywiście będziemy mieli tutaj czekoladowe rzeczy, jeszcze nasz kosz jest cały, cały wypełniony, ale właśnie może przerwa od czekolady, to zjemy sobie żelki Haribo, zobaczcie. Mam tutaj taką świąteczną wersję z zającem tutaj, który pilnuje właśnie tych kwiatków. Także otwieramy. Jeżeli chodzi o te żelki, to ja coś podobnego kupowałam, zawsze to się nazywało bal, coś tam bala, pico bala, nie pamiętam. Właśnie takie były kółeczka, a tutaj właśnie są kwiateczki, kwiatuszki, także wiosennie jak najbardziej. Mogłyby być to jajeczka, żeby było bardziej świątecznie. Zawsze najbardziej lubiłam te zielone, także zobaczymy, czy to tak samo smakuje jak te żelki, które lubię. To jest ten typ żelków. Pycha. Zjem sobie jeszcze jeden. <laughs> Dzisiaj cheat day, mogę sobie pozwolić na dużo, dużo cukru. Fioletowe teraz. Jeszcze zostało żółte i różowe. Fioletowy, ciekawy smak. Różowiutkie też spoko i żółte. Jest to naprawdę bardzo fajna mieszanka żelków owocowych. I powiem tak, jeżeli chodzi o kwiatki, no to na zewnątrz są takie delikatnie twardawe, a w środku są idealnie mięciutkie. Naprawdę są przepyszne. Naprawdę, naprawdę, naprawdę super. 10 na 10 ponownie daję. Pycha. Co to? Ojej. Chciałam powiedzieć, no to co kolejnego weźmiemy? Myślę, że może Milka. Milka w tym roku nas zaskoczyła czymś nowym, świątecznym. Są to mini eggs, czyli mini jajeczka. Zobaczymy, jak wyglądają.
Wiecie co, ja większość tych jajek kupiłam tak naprawdę w Kauflandzie. Także, znaczy jajek tych słodyczy, jest bardzo ciekawe. Wysypię to na rękę, zobaczcie, ja się spodziewałam, że te jajka będą, jak wam to pokazać? Spodziewałam się, że te jajka będą takie intensywne, a one są takie pudrowe, czyli coś, co lubię. Więc mamy 3, 4 kolory. Różowy, fioletowy i biały. Zobaczymy, jak to smakuje. Zaczynamy od różowego. W środku mam czekoladę, nie ma żadnych orzeszków. Jeśli chodzi o nadzienie, jest to naprawdę bardzo fajna czekolada, dobra jakościowo, czyli taka milkowa. Na zewnątrz skorupka różni się tylko kolorem, ale wyglądają przepięknie te jajka, zobaczcie, widać je? O, tak najlepiej widać. Więc nie będę już jadła kolejnego, będzie mi za słodko, może się wody na chwilę napiję i przechodzimy do kolejnych słodyczy. Wiecie, że uwielbiam rzeczy owocowe, także znalazłam tu coś fajnego. Zobaczcie, takie oto jajuszka, tym razem takie kolorowe. I mamy tutaj opis drażetki jajeczka o smakach owocowych z sokami. Super! Także na pewno to wypróbujemy. To mnie zaciekawiło bardzo, bardzo. Także otwieram to. Zobaczcie, jakie piękne kolorki w ogóle. Spadło. Dobra, to lecimy od zielonego, zaczynamy tym razem. Jakie pyszne! Nie ma tu w ogóle czekolady. Jak to smakuje? Nie umiem porównać. Trochę jak lizak. Trochę bardziej może jak cukierki. Takie owocowe drażetki raczej często się nie zdarzają. Zazwyczaj są właśnie czekoladowe, prawda? To jest taki jabłuszkowy zielony. Czerwony próbujemy. Czerwony truskaweczka, następnie żółty. Żółty cytrusowy. Cóż mogę powiedzieć? Takich słodyczy jeszcze nigdy nie jadłam, są smaczne, ale daję im 9 na 10, bo jak na razie nic nie przebije żelków i tych jajeczek, które mają w środku nadzienie. Następnie, moi kochani, może otworzymy sobie taki oto kalendarz. Kalendarz, nie wiem, no po prostu może taka bombonierka, a może to będzie najlepsze. Tutaj z tyłu możemy również sobie złożyć puzzle, powycinać i stworzyć obrazek. Także otworzymy to, bo w środku mamy mnóstwo różnych zajączków i kurczaczków chyba jeszcze też. W ogóle widziałam, były jakieś kalendarze adwentowe chyba, ale oszukane. Widzicie, jest to tylko tu, gdzie było widać, tu, gdzie było zakryte, są takie puste pola. Widziałam też, były kalendarze, kalendarz adwentowy, no to nie powinno się nazywać, kalendarz świąteczny właśnie z takimi okienkami do otwierania z czekoladkami, ale nie kupowałam go, bo tam wiadomo, są po prostu takie zwykłe czekoladki, a tutaj testujemy smaki, a nie ilość, także może spróbujmy sobie tego zająca fajnego. Dla mnie zając, królik jest to samo, nie wiem, powiem szczerze, może ktoś się będzie śmiał, ale nie rozróżniam tego. Szkoda, że tutaj nie ma wzorka, zobaczcie, ta czekolada wygląda tak, mogłoby to mieć, wiecie, tak jak na przykład Mikołaje mają, że mają jakąś twarz, to tak, że ten zajączek mógł jakoś wyglądać. No ale nie ma, także zobaczymy w ogóle, jaka to czekolada, czy dobra, czy niedobra.
No, powiem szczerze, że trochę średnia. Taka najtańsza czekolada. No już jakiejś drogiej nie było. Jednak te milkowe rzeczy wygrywają. Ale nie jest to złe, nie jest to złe. Na pewno jakby ktoś chciał dać komuś na prezent, super. Wygląda to opakowanie efektowne, no i drogi nie było. Zostało nam jeszcze kilka tu rzeczy. Weźmy taką jedną małą, niepozorną rzecz, ale to jest bardzo ciekawe. Kupiłam właśnie ze względu na to, jak przeczytałam, co to jest. To jest takie jajeczko, zobaczcie. Jest to jajko, już wam mówię, czekolada mleczna z nadzieniem jajecznym z alkoholem. No wiecie, ja to samochodem jeżdżę i zaraz mam plan jechać, ale to taki alkohol to nie alkohol, więc myślę, że jak najbardziej wszyscy w każdym wieku mogą to spróbować. Ja za bardzo nie przepadam za jakimiś alkoholowymi czekoladkami i tak dalej, ale te nadzienie jajeczne może być spoko, także tak wygląda jajko, takie zwykłe, szuszu, ruszu, szuszu, ruszu i próbuję, gryzę. Wylewa się. Faktycznie, wygląda, jakby jajko było w środku, takie żółte. Spróbuję wypić to nadzienie. Jak to smakuje, ale już od razu mówię, jak ktoś nie lubi takiego smaku alkoholowego, to nie polecam, bo mocno czuć. Ło! Mocne! O kurka! Powiem tak, dla młodszych osób tego nie polecam, bo mocno czuć ten alkohol. Wiem, że jak byłam mała, to nie lubiłam takich rzeczy. Ale jak się jedzie samochodem po takich czekoladkach, to na przykład jak dmucha się, jest badanie, kontrola alkoholu do dmuchawki, to wtedy, powiem szczerze, może trochę wykryć alkoholu, ale wtedy jak się pójdzie na badania krwi, to nic nie wykrywa, także spoko. No ale wiadomo, jednak lepiej tego przed jazdą samochodem nie jeść. I zostało, słuchajcie, nam ostatnia rzecz w moim koszyku, ale naprawdę bardzo, bardzo fajna. Jest to taki zestaw czekoladowy. Ej, ja myślałam, że to są same czekoladowe króliki, jajka, jeszcze coś innego tu znalazłam, zaraz wam pokażę. Tylko to jakoś otworzę, gdzie jest jakiś nożyczek? Dobra, mam. I uwaga, co było w takim zestawie. On, nie wiem, z 5 zł kosztował, jakoś też niedużo, prawda? Ale dużo to jest elementów, więc tak. Pierwszy zajączek, taki duży. Kolejny zajączek jest to mniejszy. Zając, o taki. Jajeczka. I oprócz jajek jeszcze coś, czego ja tam nie zauważyłam. Jajeczko wygląda jedno tak, z pisklakiem, drugie z kurą, <laughs> żółte i zajączkiem żółte, o, nie wiem, czy to widać. I jeszcze jedna rzecz była tu dołączona, o, zobaczcie, coś takiego. Jakieś jajka tu są narysowane. Nie mam pojęcia, co to jest. Pisanki, spróbujmy, zobaczmy to. Mi się wydaje, że tak może to być coś z marcepanem, tak moim zdaniem, albo jakiś lizak, ale nie czuję tu żadnego patyka. To jest, słuchajcie, jakiś batonik. Świąteczny batonik. Spróbujmy go więc zatem.
Kurczę, nie wiem. Nie wiem, co to jest. Na zewnątrz jest okropny. Może takie czekoladopodobne, ale czegoś takiego nie lubię. Ale środek jest ciekawy, jakiś z orzechami chyba. Baton z masy pomadowej. Nie wiem, co to jest masa pomadowa. Z orzeszkami arachidowymi w polewie kakaowej. Nie wiem, no ta polewa mi nie przepada, a może środek nie przepada, nie wiem, ale w każdym razie to orzeszki było czuć. Takie o, takie o. To co zaczniemy, słuchajcie. Zająca może spróbujemy, zobaczymy w ogóle, jak ten zając wygląda. Wzięłam tego mniejszego. O, patrzcie, paszcza mu się otworzyła, jak on mówi. Siema, siema. <laughs> Ale fajnie, bo widać na nim oczy i tak dalej. Nie jest to taki, że tak powiem, najtańszy jak Mikołaj. Czy czekolada jest dobra? Nie, dobra ta czekolada, wiecie? Ona jest jakby tak trochę z karmelem, ja nie wiem. Spróbujmy jajka. Te niebieskie sobie spróbuję, bo mi się najbardziej spodobało. Także to jest ostatni słodycz na dzisiaj. Komu jest smutno? Kto dotrwał do końca, niech pisze pisklaczek. Tylko dla najwytrwalszych, słuchajcie, tylko nie piszcie, o co chodzi. Ludzie przyjdą, będą zdziwieni. Pisklaczek, pisklaczek! Bo czasem robię takie sprawdziany. Ej, te jajka się w ogóle rozwalają całe. Chciałam to rozwalić, ale nie otworzyć, ale nie dało się. Taka sama czekolada. Dokładnie.
Coś mi się końcówka nie nagrała, no ale nieważne. Napiszcie koniecznie w komentarzu, który ze słodyczy podobał Wam się najbardziej, a jeżeli jedliście któryś, który smakował najlepiej, zapraszam do łapkowania, łapeczki w górę, jeżeli odcinek się podobał, no i do zasubskrybowania kanału, żeby być na bieżąco, żeby nie ominąć żadnego mojego filmu. Do zobaczenia, buziaki. Pa, pa!